Na wszystkim, z tej strony i to jest kolejny materiał na kanale World of Tanks, Tym razem mamy stricte jedną linię Odcinek Strykty z jednej linii Tak jak to było już w przypadku odcinka na asecie I linii do Asety. Tym razem mamy Jak na dole, linię japońskich Niszczycieli czołgów. Zacznijmy sobie może od Kieru czwartego, który niszczargą nie jest To po prostu czołg średni, z którego Można iść Czołgi średnie, piszczyciele oraz czołgi ciężkie. I chodzi o działko, które ma zamontowane. Jest to kaliber 57 mm, który ma średnią penetrację 87 na zwykłych, 131 na goldzie i 29 na chłodzących. goldzie i na zwykłych jest po 75 uszkodzeń. Na hajkach jest natomiast 100. Roz, rozrzut tego działka to 0,42 na 100 metrów, a czas trwania 2,3 sekundy. Much later. Pokazało się 13 dp i jeszcze light francuski au nie mogę go trafić, a już tutaj nie punktuję. O, trafiłem. Spojła! Nie widzę, że nie ma tego trolla. Na szczęście. Raz trafiam, raz nie trafiam, także... Także w tym momencie właśnie ginałym no, Bitewka na hiche, tak nie za nam poszła Lecimy sobie teraz bitewkę na 5 niszczycielu japońskim I pierwszym niszczycielu japońskim w tej linii Jest to Type 3 Honi 3 Jeśli chodzi o działko na Type 3 Honi 3 Jest to również 75 Która ma penetrację zwykłych 150, na Goldzie 194, na odrękowo-burzących 40 natomiast obrażenia, które zadaje to działko na przeciwkancernych zwykłych oraz na Goldzie wynoszą 130 natomiast na odrękowo-burzących już daje obrażeń 175 to jest już, już lepszą celność niż ta czwórka, którą przed chwilą ponieważ to ma celność na 100 metrów 0,34 a czas celowania 1,7 jestem ja jak już wspomniałem, nie warto grać na wieży na pancerz jakikolwiek. Bo to tak mimo wszystko pierwszotierowe japońskie niszczyciele. Się te w początku linii o to mi chodzi. To pancerze to nie mają one za grosz. To typowy niskotierowy niszczyciele. To jest to typowy niszczyciel niskotierowy. W tym po prostu bazuje na pancerzu. I chyba dostałem spotę, bo BDR. Się we mnie strzelić, no kurde, tego raz trafić. i nie duży jest w ogóle jeszcze w World of Tanksie japoński niszczyciel megatieru premium. Dong. I no, niestety ja tego pojazdu nie posiadam w porcie, w garażu. Znaczy, no, nie wypadł mi od paczek, z tego co ja pamiętam, on był w paczkach świątecznych, aczkolwiek tu się mogę mylić, że ktoś. Nie widzi. Czyli ktoś go ma i możemy napisać w komentarzach jak się im gra coś się zablokowałem. Ha? to jest. Ośba. Nawet potem nie miałem, chyba że byłem cały czas wykryty od tamtego momentu. Tylko że w poprzedniej bitwie na typie 3 honi 3 to nie udało mi się za dużo zrobić. To spróbujemy jeszcze raz. Jak mam być szczery, to bardziej mi się podobała mapa przed mieście, przed zmianami, przed wersją 1.0. Ponieważ, jak można było zobaczyć, tam w tych kominach, które było mniej więcej na sektorze, można było skakać przez prezydenta i to było mocno głupkowate. Gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable. You're irresponsible, too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen. That shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're dreaming.

Nie mam za bardzo szans przebić, a zwłaszcza około 220, jeśli 2. Eksosora może jeszcze coś tam będę w stanie zrobić, Eksosorowi, ale pozostałym pojazdom szczerze wątpię. Much later. Proszę bardzo, co ten Excelsor robi? Spróbuj też to wyjaśnić. Kurde, nie zdążyłem strzelić. Właściwie sobie pojeździł kuś w środkiem. A no, what the fuck? O <grym> tu chodzi. Typ jakieś nieogarnięty, czy co? O, RBFM się pokazało. RMFM, droga, był chyba on w pojazdach. Kogoś, bo nie trafiłem, on był no, chyba w pojazdach, które były rzadko widywane. O! No nie w końcu mam jakiś damage w, w bitwie. Nie takiej w O, jak już wspomniałem, japońskimi pojazdami raczej radzę bazować na maskowaniu i zrobić je podmaskowanie. A przynajmniej te pierwsze, dwa, pierwsze, trzy pojazdy. Spróbujmy w Polaka się przestrzenić, bo Polak jakoś taki jest widzialny, doczny że to poleciało, what the Ej no koźwa, za szybko ginął o, to jest nie fair. Umówmy się, że trafiłem tamtym pociskiem, dobra? Umówmy się, że trafiłem tamtym pociskiem w Polakach Much later. YOLO A, To był silnik Koźwa Dwa razy silnik Trzeba jego mać dwa razy Kolejnym japońskim niszczycielem jest Szóstotierowy Type-95 G.R.O. O, hiro Tak zwał, tak zwał Nie wiem jak to się czyta, nie znam tego języka Także Zobaczymy kolejną bitewkę Jeżeli chodzi o Biało Typa 95 G.R.O. To już jest Białko kalibru 10,5 cm, czyli 105 mm, które ma penetrację na paliskach zwykłych 175 na mm na złocie już jest 220 a na odągowo jest 45 mm Uszkodzenie Uszkodzenia na paliskach zwykłych goldowych wynoszą po 300 natomiast na paliskach odągowo bożących wynoszą 400 uszkodzeń. Jeżeli chodzi o rozrzut 100 m to Zero ma rozrzut 0,35 a czas Telefonia wynoszące równe 2 sekundy. Hey. Nie wiem, po cholerek gościł tym KPZ07RH. No i w tym miejscu, skoro to jest topowy med 8 tielu. Też tak mamy tu najgorsze losowanie z możliwych, czyli już koło jesteśmy na ósemkach. Już we później debilu. A! Też mają tam camperu, widzę. W tamtej górce. Obiekt 416 i kołowiec brytyjski. Hmm. Jak też zrobiłem penetrację Tiro jednak mimo wszystko pancerza nie posiada w ogóle Tak samo jak zresztą 5-tierowy japoński niszczyciel, ten którym graliśmy poprzednią bitewkę Pierwsze niszerki tego, tego, tego kraju, tego, tego narodowości no, Nie zachęcają do gry Jeżeli ktoś lubi pojazdy, które mają fajne działko Które właśnie jak widać było na 313 wstrzeliło się w Brad Pantera i we francuską panterę? No... Ale pancerze one nie mają Nawet spoko mają reload Proszę biorąc pod uwagę moduły, które ja posiadam na... Giro Giro Obniż to działo Obniż to, to działo, cholera Aha Przemnik Ech Robi... Mi... Kolejnym jest to 7 czy to SP. Nie. Jeżeli chodzi o działo na czyto SP, czyli na 7 miejscach, jak to gram aktualnie, to działo ma penetracji 205 na zwykłych, 244 na Goldzie i 60 na odłamkowo burzącym. Jeżeli chodzi o uszkodzenia, to to standardowo na podciskach Goldowych oraz zwykłych jest ta sama wartość i 120 w tym przypadku. Natomiast na piskach odomkowo burzących jest już tych obrażeń 420. Jeżeli chodzi o celność testometrów, metrów, to w tym przypadku wynosi to 0,34. Czas testowania również wynosi 2 sekundy, jak w poprzedniku. Mogłem zaryzykować w tym przypadku na to jest pojechanie bardziej do przodu z tym, że no, gdybym się postawił tam, gdzie jest ten Bless na przykład, to mogłem obrywać strony A44 Pantery. O, się Altek. No, bardzo przyjemne ciało ma ogólnie, bo rzeczy mówiąc, ta japońska linia telekup. Aha, dobra, LTG ale tak jest tam za górą, a ilce even 90 jest za skałą. Aha, dałem CD. O, no, kurwa! Miałem przycelować gości, gościu był szybszy. Zresztą, UDES jest mimo wszystko zdecydowanie lepszym pojazdem, jeżeli chodzi o granie tego typu z no bo on. Po pierwsze, nie traci maskowania przy obrocie. Po drugie, jest ciężej wykrywalny. Jak to mnie tym Leo tu trafi się, przepraszam bardzo. A! Przez to jest jakim on mi tu trafił. O, wtf! A, są dwa Leo. Drugi stoi gdzieś tam. w tym miejscu gdzieś. Jeszcze tak się upychać za mną jakąś tą kumą. ale co nie wykrył? pierwszym strzem się przebił, ale drugim już nie. Póki co, widać, że on 1200, 1200 prawie zablokowanych, chciałem 1800 powiedzieć. I odbiję właśnie bokiem. Mocno zastanawiające, uśwa. Mojej no tej bezety nie widzę, to jest drugie pytanie. Bo bezeta stoi w tym miejscu. O, jest i bezeta. Ja jestem w stanie ją trafić i przebić. Nie mam żadnego pojęcia, gdzie to poleciało, ale ok. Chyba nie powinien mi wykryć, chyba że... To co jest do cholery? Jeszcze to powinno trafiać w BZT. Znowu poleciało gdzie indziej, później. jego ma. Bo to ma tu. nam zrobiła naszego lighta spotującego. Teraz muszę poczekać, że oni po prostu się będą wychylać z tymi pojazdami z A9, A8. Goście tą schodą, fraguje ma 3, 3 fragi. Czy mojego ja nie widzę? Dobra, no, aha, bo LT4-3 mnie wykryło. Chodź wa! Teraz ja idę mnie strzelać. Jeśli kolejny RW5 jedzie, to już co, że ja mam niestety uszkodzone działo. Gościu, tą schodą, ma 5 fraga. Co jest mocno problematyczne, ponieważ no, jak gdybyś na minimapie, jestem sam w tym miejscu. Malteka na topie, zajebiście Ty, Jeżeli kuźmie O, ładnie, został zetterana. A tu, tak zgi. Tak. No, więc pod uwagę, ile jest na mapie, nie miałem szans. Tego, grać z prawej strony. Skoda E56 ma 6 fraga. Co nie dziwię się, to jest mapa idealnie pod Skodę i losowanie też. Idealnie pod Skodę. Zrobimy sobie jeszcze jedno podejście na CSP. Spróbujemy zrobić tak, żeby to było po prostu lepsze losowanie. Kurwa, znowu takie beznadziejne losowanie. Gonzalo Lowe i dwa Jak pierdolę? Dobra, idę spróbować coś innego zrobić. Jero! O, oh, nie przebił. Dobra, się udało. Okay. Je, aha, Ej! Kurde Odwiedź to dzieło szybciej! Nie ogonię tego gościa w Gonzalo, okej to już na twardej Jak to poleciało kuźwa Powinno trafić w niego Do cholery jasnej Tę tysiąc po asyście mam Więc po demerze też mam Ok, mamy w miarę sensowne losowanie, ponieważ jesteśmy w na poziomy 7 i 6 i chciałem po prostu pokazać, jak wygląda bitwa właśnie czy na tirach niżej, a nie na tirach wyżej. Tak, faktem poprzednia bitwa też nie była jakoś taka zła, ponieważ poprzednia bitwa była na autostradzie na ósemkach ale spróbujemy zagrać na linię, No, minusem tego tego pojazdu jest włas, który jest mega mocno widoczny. Chyba, że po prostu się gracz skampi I będzie po prostu i rushował do przodu A, spot I jest już Cromwell, który wyświecił. Cromwell Berlin, doprecyzujmy A, i T-50 Już zaczyna punktować, co jest zbyt Pozytywną informacją Teraz ryzykujemy wyjechanie na Cromwella B że... o, o. tu się nie spodziewałem. Próbujemy od tej strony. Jello! na dół! Dobra. się schować. Kuźwa, bo Z tamtej strony obrywam. O, te 43 się nie przybiło. Ale to widzę, że obrywa I to było. Z mojej strony dość głupie zegranie. O, Sherman przy przepustki bitewnej widzę. Ten właz kuźwa w CTSP strasznie jest uciążliwy. Tu. Dobra, jakby wyjechał Sherman pierwszy. I ostrzał od CTSP. Że od y, Polaka, przepraszam, pomyli, nie blokuj. Mam widzę, że doszło w ogóle jeszcze środkiem. Druga strona padła. Nie wiem czy 45 TP strzeliło. Dobra, teraz strzelił. To było widać. Nie wiem, on ładuje. A to to powiedziałko. Nie. Ale się przebił. Najprawdopodobniej w dolną płytę. Podejrzewam, że gdybym nie cofnął się tylko podjechał do przodu, mógłbym mnie nie przebić, choć z drugiej strony mógłby trafić wywłaszczony, to jest dość mocno widoczny. Kolejnym pojazdem jest to pojazd, który jest na 80, czyli jest to tori 2. Jeżeli chodzi o wymaksowane działo na po dwójce, to no, mamy tutaj penetrację na pociskach zwykłych wynoszącą 250 na no, 285, natomiast na no, odłamkowo bożących jest tej penetracji 0280. natomiast jeśli chodzi o uszkodzenia no to mamy na pociskach zwykłych i goldowych 400 a odłamkowo-bożących mamy 515 oraz rzut wynoszący 0,35 i czas celowania. w tym przypadku już 2,3 Late again! dupę sytuacji, ponieważ tor -10, 10 wyciąga nas pod niszarki przeciwnika, a druga strona urwiska, czyli te górki czy to ogólnie było inaczej nazywane w poprzednich, w poprzednich klanach, w których grałem, to było inaczej nazywane ale ze względu na materiał, postaram się nie używać dokładnych nazw takich jak to było nazywane w nich klanach, w których grałem. O, 85 tonaj się jest. Ubiję go A. Tam jest TS5, ts 5 może być dużo gorzej, ponieważ no, Gdy nie trafię go w dolną płytę, jest duża, duża szansa, duże ryzyko, że po prostu że go nie przebiję. Tutaj w ogóle jak widać sori 2, ma mniejszy włos niż 7, czyli 8 ma mniejszy włos. Już siódemka, jakiś tam upgrade lekki był, że tak to i my. bardzo leci. To jest pięć golda, nawet się nie przebił. to koźwa za mną. Tylko bo jest trójka. Cotton G się nie przebił. Na szczęście. O, przyszedł z miejsca, gdzie Cotton wcześniej stał. Ja też dopiero zauważyłem na mnie łapie, że blesk stoi cały czas w sektorze J2. Nie mam do tego pojęcia dlaczego on tam cały czas stoi. Mimo, że powinien cokolwiek spotować, a nie. Kurwa. O! Nie, dobra. Ja się wychylił, kurde, wykorzystał ja sytuację, żeby jemu ja mogłem... obiecano że na to jest piąte... No nie, brokuj mnie, idioto! Sekretyn w ogóle, a tam strzeliłem za 6,9. No i ten kućwa się nie wysyła, bo idiota mnie zablokował. No eee. <laughs> A, ty tutaj kolchitwa po pierwsze, to na mnie to był magazynek, po drugie strzelał on z Golda, po trzecie. Płom i 3 który wcześniej mnie wypychał, po prostu mnie zablokował i nie wiem jak się wycofać. Kolejnym pojazdem jest to 9 tirowy Chori 1. Po drugą, w tak dość dziwnie nazywało te pojazdy, ponieważ 1 to jest Chori 2, dziewiątka to jest Chori 1, a 10-ka to jest Chori 3. Także bardziej to dziwne, jeżeli chodzi o charakterystyki, działa na 9. Mamy tutaj na pociskach zwykłych 290 przybicia, na 25 na Goldzie na burzących 90, uszkodzeń na zwykłych jest, i na Goldowych jest 550 natomiast na pociskach obąkowo-burzących jest 840 uszkodzeń. Jeśli chodzi o rozrzut na 100 metrów, to tutaj mamy 0,34, czyli z tego co ja pamiętam, to jest na samo na 8c i 7 c prostu już jest większy czas celowania, czyli 2,6 odniesionego grilla. może co prawda, strzeliłem z golda. Bo po prostu chciałem się pozbyć tego jednego podnisku goldowego, żeby to jakoś ład nie wyglądało. Już byksorów wyjeżdżał. Hm. Albo nie trafiło, albo nie przebiło, chociaż gdyby to nie przebiło, to bym jakoś miał komunikat, że nie przebi to, a nie, że nie trafiłem. W ogóle to jak trochę jest tu dużo. Więc pod uwagę, że to są dziesiątki, to tak trochę słabo to wygląda. 95 pokonany, Spróbuję wyjechać i przyjąć ciała i strzelić w jocha. Też może nawet nie będę musiał przyjmować strzała Czy On jest... Dobra Aha, bo jest hajka, czyli... poźwa To no, ponieważ ja przełączyłem na hajki le jest Ktoś może przedstawić na tamtą stronę? Much later. Polak chyba też zaraz obarwie coś, tak czuję Polak jest tu Niech się mi to gdybym załadował Gold, to podejrzewam, że bym go przebił Jak grill Przecież Grill chyba nawet nie musi strzelać z Golda, żeby przybijać Polaka, bo Polak jest tak wystawiony, że... Że dostał strzał również ode mnie tym razem Czasem polecowało damage, czy penetrację Tak, kupię to dzieło Ale nie musiałem skupić do końca I trafiłem mają jeszcze artylerię, co może być mocno problematyczne, a właśnie o tym wspomniałem. A nie trafiła. Jedna z artylerii nie trafiła. Eee, to polsowała mo! Nie zdążyłem Koźwa nawet niego przycelować, a ten z ja strzelił. Okej. Okay. razem mamy... po trójkę. Niegdyś w ogóle w tyle mamy to po angielsku też jest to serwer testowy I posiadam choli trójki na serwerze europejskim I mamy tutaj w ogóle czy Wyglądzie również trochę pozmieniony. Widać tutaj kategorie różne To również style 3D I style 2D To dość moim zdaniem jest na plus Co jest nowego w tym patchu, w sensie na serwerze testowym To elementy 3D Mamy tutaj na przykład, właśnie coś takiego, co mogę sobie zmontować na dzieło, Na Jarzmo dokładniej, coś takiego i motorówka. Zmontuję motorówkę tutaj, znaczy ponton w zasadzie, a nie motorówka. się znać, co sądzicie o tego typu rzeczach. Oczywiście, tego co UrgeMing twierdziło, to co jest tutaj, to jest tylko przykład. To co jest tutaj nie musi wejść na serwer europejski. Może to się zmienić i oby to się zmieniło. Bo. póki co bo, bo, bo wygląda to mega głupio, a zwłaszcza z tym podtonem du, na dupie. Jeżeli chodzi o działo na dziesiątce, czyli na kolei trójce, mamy tu prawie 150 mm i ma ono przebicie na przykład zwykłych 305. Na 60 na złocie i 90 na ładunkowo burzących nie też są większe niż na dziewiątce, ponieważ zadaje ono 700 na zwykłych i goldowych oraz 900 na ładunkowo burzących przy penetracji Jeśli chodzi o celność to tak samo jak od dziewiętnaki albo od ósemki 434 na 100 metrów bez wynoszący na dziesiątce 2,5 Jechaliśmy w końcu na górkę na tej mapie i jak już wspomniałem wcześniej, powtórzę i źle powtórzę po raz kolejny Moim zdaniem testowanie pancerza na serwerze testowym nie ma kompletnie sensu Ponieważ tutaj każdy gracz strzela z pocisków goldowych, pocisków na dwójce To ja na dwójce aktualnie mam zainstalowane pociski zwykłe Ale no, na ten moment pierwszy strzał i się przełączę na pociski goldowe, tak jak każdy zresztą No, no na boki, trochę daje się we znaki w tym polskim pojeździe Uuu! Uh. bez gol. Da weszło Maus raszuje kurkę. What? A jeszcze V0 widzę, że znaczy Tesek trzeba Za środka, ale tam już na EBR. Wjechał na Teseka i na obiektora 277. Ten ryzykuje wyjechanie tutaj. Tylko, że kuźwa właśnie świecę. Chciałbym dostawać w ogóle jeszcze konfrontację z. 705A. O jak już wspomniałem i powtórzę, po raz chyba trzeci albo czwarty. A, no, zobacz, że testowym nie ma sensu dla pancerz Boż, no. Aha. Ponieważ y, każdy tutaj jeszcze raz golda i no najprawdopodobniej au. Każdy będzie się przebijał. to widać po strzeleniu, które obrołem od udes a Czemu polsował raz 700, teraz. 500, what the fuck? To będzie są jakieś takie dziwne. Meg mega dziwne. Gdyby mi polsowało 7C, no to zdjąłbym tego obiektu 705 na strzał. Nie wiem wtedy, po tym stale. Chodź, trafiłem... Te krzaki guzią nie trafiłem tam gdzie chciałem. Może tak pójdę. Type 7.1 go dobił. Chyba ze środka, tak. Ze środka jest Type 7.1. A Obiekt mi się wstrzelił. To no kończyłem, nie blokuj. Dribilu. Julo. O, jestem wyklęty. go, kurła. Chcę się obrócić. A, A ringu się. O, jak jeden. by mi w dopojemnie. Albo w bok. To było przewidzenia. Bo to było do przewidzenie. Dobra, jestem dobity. Ale urys bez golda się przebija. Patrzę chyba we mnie celował. Patrzę tarta, Ale też się za długo nie pocelował. To się weszło chyba, bo nie było wystrzału. I najprawdopodobniej ten strzał coś nie widzi. Żeby podobnie ten strzał potem wszedł. Nie gdzie jest ich E3 i E4. I prawdopodobnie one stoją na tamtych miejscach, ale ci kuźwa nie będę przyjmował tej strefy. O, za bardzo wyjechałem. STRV się odwdzięczył, kuźwa. Odwdzięczył się STRV, strzałem w niego. Z tego co widzę, w strv niestety nie udało mi się trafić. Tak więc tutaj się prezentowały bitewki na japońskich niszczycielach czołgów do dziesiątki. Także to zobaczenia, do na razie. Cześć. Like some a bound gang. Gang, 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 gang. I'd like some boond. <laughs> some <laughs> <of> <laughs>